Kiedy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym inicjowałem trzebińskie zawody, nie spodziewałem się, że one przejdą taką niezwykłą metamorfozę. Były bowiem początkowo turniejem o charakterze małopolskim, później stały się turniejem ogólnopolskim, zaś od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego turniejem międzynarodowym. W trzebińskich zawodach wystąpiło wielu przyszłych znakomitych zawodników. Wspomnę tutaj jedynie o Janie Krzysztofie Dudzie, jednym, jednym z najwybitniejszych szachistów doby współczesnej, który siedmiokrotnie grał w trzebińskich turniejach szachowych młodych talentów. Ale nie tylko Janek. Grali tutaj także przyszli, y, arcymistrzowie, tacy jak Dariusz Świercz, Paweł Czarnota, Daniel Sadzikowski, czy też Wojciech Moranda. Grały również wspaniałe szachistki, późniejsza arcymistrzyni Agnieszka Matras, czy mistrzyni międzynarodowa Dorota Czarnota. <clears throat> Ogromnie się cieszę, że tę miłość do szachów, którą udało się rozpalić na ziemi chrzanowskiej, ona ciągle kwitnie i owocuje ciągle nowymi zawodnikami, którzy przejawiają skalę swojego talentu coraz wyraźniej.
Nazywam się Róża Zabrzańska.
Nazywam się Blanka Polakiewicz i reprezentujemy klub Hetman Korony Trzebinia.
Zaczęłam grać w szachy, gdy miałam cztery lata.
Ja zaczęłam grać w szachy, gdy miałam sześć lat.
I oczekujemy tutaj na wygraną.
Jestem Fabian Trzupek z Małopolskiego Chess Tour od pana Mariana. Liczę, żeby wygrać ten turniej, no i dobrze się bawić.
Jestem Aleksander Olszowski. Też liczę na wygraną i jestem od pana Mariana Sadzikowskiego. Jestem Zofia Olszowska i ja liczę na dobrą zabawę.